Dałem.
Tam kolega ci w ciebie wczytał, wbił się w ziemię.
Kto? Co, jak?
Tam z entransu. Wbił się w ziemię.
No bo się ustawią jak.
Jedną rzecz, Za Hanowerem?
Nie powiem. Kto na miejscu pilotów.
No!
No i teraz ja muszę autozapis wczytywać, super.
Oj, widzisz list.
Także proszę mi tam odjechać z tego miejsca.
Dani, skręcaliście w lewo?
W prawo, żeśmy skręcali.
O Jezu, to za późno mi mówisz.
Prezes.
Tak?
Słuchajcie, i tu jedziemy pod prąd, bo tutaj się nie...
Tak?
Entrance, zwolnijcie trochę.
Czy na Hanower?
Uwaga,
Tak, na Hanower straciliśmy, tak? Na Hanower.
Uwaga, leci.
Wampir, nie jedź. Nie jedź.
Dwóch jedzie nawet, następny jedzie.
Ja kończę trasę.
Dobra, czekam.
A to nasze randomy jadą.
Co, jechać w końcu czy nie?
Dawaj, jedź.
Dawaj.
Krystian z Transu, musimy teraz lecieć na Osnabrück.
tak?
Jeszcze raz, bo ci nie zrozumiałem, powtórz.
Danix mi za późno powiedział, że skręcili.
Krystian, ta stacja pod Hanower, tak?
Dobra.
Ja pojadę za tą, ja nie zrozumiałem, gdzie jedziemy tam. Ja pojadę za tą cały czas.
Ej, wjeżdżamy pod prąd tutaj już. Znaczy pod prąd, dobrze już wjeżdżamy jak coś.
Która to jest ta stacja? To jest ta stacja pod Osnabrückiem?
Tak.
Ale z której strony od nosa? Bo Danik...
Dobra, jak już jest? Słuchajcie, ci, którzy, ten, który się zrespił, no to go nie ma na TS-ie, trudno. Niech pojedzie już z nami.
Stacja jest na dwójce?
Na dwójce.
Okej.
Uuu, ale ciemno się zrobiło.
Ja na długich jadę także.
Dobrze, panowie. W związku z tym, że przyjechała ostatnia osoba.
Tam jeszcze nie, tam się zgubiło.
Jedziemy już, skręcamy na ten. Jedziemy tu na gówno znowu, bo Danis mi za późno powiedział i poleciałem prosto. Chwila, zaraz dojedziemy na miejsce.
Co za idioci blokują.
Spokojnie dacie radę.
Kierowca z Multi HD. Cześć.
No ty chuju jebany!
Przepraszam, ej.
Przepraszam.
Nie ma tak.
Na szówkę mi walnął. Widzisz, że idzie konwój.
O kogo chodzi?
Taki jakiś tu gościu ten, z tego co nas mi wjechał jakiś ten konwój, nie? I mi prosto widział, że ja jedziemy tak.
Jedzie za mną?
Ja akurat nie widzę, więc nie wiem o kogo chodzi.
Panowie, teraz pytanie, czy wszyscy dojechali, czy jeszcze ktoś?
Już jedziemy, już.
Jeszcze.
Mam pytanie, bo firma Eurotransit nie stoi na dobrej stacji?
Gdzie stoi?
My już tu, oni tu już wjeżdżają.
Bo jesteś na górze.
Uwaga, randomy jadą.
Dobra, ZW na chwilę.
Krystian z Transit, gdzie jesteś?
No, słucham. No w Osnabrücku jestem.
Gdzie jesteś? A, bo ja jestem na tej stacji.
Tak. Bastrak, co wy tu robicie w ogóle?
No właśnie.
Wy jesteście na tej stacji między Osnabrückem a...
Pamiętajcie o kolejności.
A może tak. Czemu niektóre osoby są na miejscu pilotów?
To jest trochę dziwne.
Wszyscy mają wyznaczone swoje miejsce i prosimy się tego trzymać. Obowiązuje nas oczywiście pierwsze ustawienie z Warszawy.
Mam nadzieję, że tu nikt nie wyjeżdża z tej stacji. Że się tu chce wepchnąć tak.
Dobrze, okej. Czy mogę...
Także proszę.
Dobrze, słucham cię.
Na stacji między Osnabrückem
A Dortmundem.
Dortmundem.
Mati, nie tu stoimy.
Dobra.
W kierunku na Duisburg, tak jakby.
Czekaj, czekaj, czekaj. My tu staniemy i tyle. Na tej drodze staniemy.
Uważaj.
Co tu stoi?
O, Dominik, jesteś tu.
Także proszę o wiadomość od ostatniej osoby, która
No ja jest.
Sorry.
dojedzie.
Medzio.
Eurotransit widzę, że się już tutaj ustawił. Dziękujemy.
I TL też się będzie stawiał obok niego, nie? Ładnie.
No już chuj.
Ale ja mam pytanie, to jest trochę inna stacja i tu takie, wiesz.
za chwilę będziemy niedługo.
No troszeczkę inna, tak.
Jakby się...
Teraz tak, World Express, co wy tutaj robicie?
Dobra, niech tam stoi.
Do której mamy pauzę?
A dobra, bo to jest ta inna stacja, dobra.
No to jest inna stacja, Kacper, więc wiesz jak to
Dobra, to możecie tam stać.
Dobra, to ile teraz przerwy?
Latrans mógłby sobie stanąć na tym miejscu, tam gdzie te ciężarówki mają stać, tam na miejscu do ciężarówek. Halo.
Kto ja? Tak?
Co?
Latrans się ustawi na tym miejscu tam dla ciężarówek, dobra? Tu po skosie.
A jeżeli tam żadna inna firma nie stoi?
No nic nie stoi.
Dobrze.
15 minut.
Mati, ustaw się tutaj.
To możecie tam stać, nie ma problemu.
Dobra, na razie, słuchaj, Kacper, ja na razie tego entransa wstawiłem za pilotów,
Trzymam za tobą.
Dobra.
ale
Widziałem, spoko.
Ale potem...
Wiem, o co chodzi, Jarku, wiem.
tak, Tak, słuchamy.
Po ukończeniu konwoju dodajecie znajomych do Steama?
Czy co?
Po ukończeniu konwoju dodajecie znajomych do Steama?
To czemu mamy dodawać?
Nie, tak z ciekawości tylko pytam.
Jeżeli byś był chętny, to nie widzę problemu.
Dobrze,
Dobra, czy jeszcze ktoś dojeżdża do stacji?
Chyba dojeżdża ten. Martin.
Od nas nie ma, z Latransu nie ma jednego, nie ma szefa.
A czy, dobra, może tak, niech odezwie się osoba, której nie ma jeszcze tutaj z nami na stacji. Znaczy na to wychodzi, że wszyscy są na stacji już.
U nas jednego nie ma.
Nie, nie ma Krystiana z Latransu.
Właśnie.
Dwóch osób.
Już jedziemy, już jedziemy.
Martina i tan.
Jedna osoba mówi.
Ej, jedna.
Z Latransu nie ma, tak?
Dominika.
Tak, i z Iteltranu. I z Iteltransu.
A u nas?
Dobrze.
Dobra.
Ja cię chyba muszę.
Mówcie, kiedy dojadą.
Dobra.
No tak, my się widzimy po krótkiej przerwie reklamowej.